Siemka mordeczki, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić intro do oczywiście filmu i następny poradnik, jak dodać intro, będzie na przykład, nie wiem, 10 lajków. Następny poradnik, jak wstawić intro 10 łapek. Dobra, pierw, przepraszam, tu mi z Grand Theft Auto zrobiło mi się tutaj. No czemu nie mogę? O, i tu mam takie intro. No i mam tu, nie, fajnie, no i ale klikamy w subite, ten napis na dole, no i na przykład ja zrobiłem tak sobie Foxy, ty, nie, już ja wpisałem YouTube. Ja dałem to, zostawiłem Done, no i mam intro, no ale teraz zapytacie, ale jak przecież w twoim intrze jest muzyka? Na dole klikamy music, no i tu mam intro, no i mam tu, proszę, na przykład ja mam taką muzykę, ale są jeszcze inne. Dir. No. Po prostu mamy tutaj, no i możemy dodać, zapomniałem dodać, tak, i mam tutaj, nie? I teraz mam, proszę, ale wy będziecie musieli to przeciągnąć, no niestety mi się znowu zepsuło. No, ale wam się tak, mam nadzieję, że nie będzie psuć. Więc to był ten poradnik. No i jeszcze, żeby odcinek nie był aż taki krótki, zagramy sobie w Robloxa. Tak, tą grę z takimi chłopkami. A tak dokładniej w Kolor Block.
Tutaj już 4 osoby w sumie zostały. To nie dużo, to nie mało, więc... Nie, znowu są te małe zgredy, które po mnie będą skakać. Nie. Tylko nie oni. Ej, mogę sobie tu wejść? Haha, jestem najwyżej. Jestem mistrzem. Idź ode mnie. Jestem mistrzem. Wow. Dostałem 18 w ogóle expa za nic. Wow, jestem mistrzem. O ty śmieciu, szo? Szo stąd? Szo stąd, powiedziałem. Powiedziałem sio. To moje. Ja tu byłem pierwszy. My love. Jutro się pojawi odcinek z Sanek. Dobra, jestem. Jedna rundka taka będzie green. Staram się, aby ta runda była jak najdłuższa, żebyście obejrzeli. Dobra. Szybko. Pink, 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 pink. Tu mam pink. Co? Jak to nie był różowy? Dobra. Jeszcze jedna runda zaraz będzie. Jedna minuta! No, dobra, już widzowie jestem. Gdzie takie coś jest? Dobra. Już miałem przegrać ten odcinek. Black, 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 black. Dobra, po prostu jestem, no i zaraz tutaj, o, brązowy. No i dobra, cisza, ja tutaj nie chce mi się wycinać. O, tu? To jest to? O, <laughs> chłop chyba myślał, że to nie to. Dobra, zmniejsza o to. A czy on spadł? Tak. Blue. Fajnie, nie? No, jest nas w piątkę. Orange. Fajnie, niedługo będzie ta runda chyba trwała. Jest nas już w czwórkę, bo jedna osoba zginęła. Tak. O Boże, by nie doszedł. Czy cyjankowy? Tam jest, tam jest. Nie doskoczyłem, no niestety. No i to byłby koniec odcinka. Ja byłem Foxy, Narka. Cześć.